Hey, what's up, guys? On today's episode of Przeżyj to, Artur and I went to Ukraine to see how things are looking in the exclusion zone. Let's see how it went.
dwudziestego szóstego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego roku. W elektrowni jądrowej w Czarnobylu na terenie dzisiejszej Ukrainy następuje wypadek jądrowy. Lokalna ludność zostaje ewakuowana, a radioaktywny teren wokół elektrowni staje się zamkniętą strefą. Mimo tego, co można czasem wyczytać w internecie, wyprawy do czarnobylskiej zony są legalne i zorganizowane.
Visit stirs up For Pripyat's forty-three thousand inhabitants, life goes.
Okay, ladies.
Since then, he's had to be hospitalized.
Przeszliśmy właśnie pierwsze bramki do czarnobylskiej zony. Za nami nie ma już tak naprawdę nic, nie ma już cywilizacji, normalni ludzie nie mają tu wstępu.
Mimo tego strefa wciąż nie straciła swej złej sławy i jeden zły krok może się źle skończyć.
We're not allowed to take pictures of so-called
Naszym pierwszym przystankiem była opuszczona wioska. Gdy weszliśmy w leśną dróżkę, nie mogliśmy uwierzyć. Wioska jakby wyrastała spośród drzew.
Więc to, co wygląda tutaj dla was jak las, tak naprawdę lasem nie jest.
Jednak w tej wiosce mieszkała pewna kobieta. Dziewięćdziesięcioletnia staruszka, która postanowiła wrócić do domu. Bez prądu, bieżącej wody i ogrzewania.
to me several.
Naszym następnym przystankiem było miasto Czarnobyl. To tu żyją robotnicy, którzy budują nowy sarkofag wokół reaktora. Po dzieciach pozostały jednak ślady. Opuszczone przedszkole, łóżeczka czy elementarze. Kolejnym przystankiem na naszej drodze była Duga, zwana też Okiem Moskwy. Ogromny metalowy radar, którego istnienie było wielkim sekretem. Gdyby nie wypadek, pewnie nikt by się o nim nie dowiedział. Im bliżej byliśmy centrum, tym licznik Geigera pokazywał wyższe wyniki. To wszechobecne pikanie nasuwało myśl.
Nie kłamię.
Czy w ogóle powinniśmy tu być?
It's okay to take pictures here. It's okay. Right next to the bridge, three kilometers.
W końcu dojechaliśmy jednak do elektrowni. Dookoła dało się zauważyć roboty nad nowym sarkofagiem. Ostatnim przystankiem na tej wyprawie szaleńców była Prypeć. Tutaj znów, przy wjeździe, budynki zaczęły wyrastać spośród drzew.
Keep a couple from my father.
Niektórzy z nas oczekiwali widokówki z czasów Z S R R.
Far lane.
Był to jednak bardziej obraz natury, która powoli odbiera to, co do niej należy.
And I know
Miasto, które jednego dnia umarło, pozostawione meble, książki, mieszkania. Miejsca, w których jeszcze trzydzieści lat temu kwitło życie.
Uh, so that is the border.
So we survived Chernobyl. It was an amazing place, an amazing adventure. Please like, comment, and subscribe on this video. Tune in back here three times a week for our other formats. I'm Ryan Socash. Sayonara.